Dobra, już.
Mycie malucha! 126P!
Dawajcie, dawaj, dawaj.
Ale dawaj do środka.
Dawaj, do środka.
<laughs> Ale nie tutaj, bo to jest elektronika, kurwa.
Chuj tam, myjemy wszystko.
A się grzyb przejdzie tym, nie?
Kurwa.
Ej, jak to puścisz z niego wodę?
Od razu pamiętam tapicerki, dawaj przednie siedzenie jeszcze. Ty nie po głośniku, bo pójdzie całość.
Nie po głośniku, kurwa.
Ty.
Ej, weź!
Idę z drugiej strony, kto nagrywa.
Ja jebie, to będzie zalane. Otwórz! Wyjmij z wycieraczki.
Co?
Wycieraczki wyjmij.
Jakie ścieraczki? Aha, już wiem, dobra. To weź to!
No dobra. Nie! I poleję się. Dawaj!
Ej, jak ty chcesz go spuścić z niego wodę?
Dawaj wodę!
Ej, jak ty z niego spuścić wodę?
Pójdź to wodę.
Samo spadnie, no może ma dziurę w podłodze.
A nie po głośnikach, korek. Podnieś siedzenie, Rajman. A wy to myślicie tam,
No to kurwa nie lej! Kurwa, wam kurwa samochód kupić!
<laughs> Jaka mała radio!